Puka, puka, zapraszamy na film, będą dobre ryby. Uuu. Dobra. Jaka siła. Witam wszystkich bardzo serdecznie na drugiej tegorocznej zasiadce na stawach Dębiny w Poznaniu, w samym centrum miasta. Dwóch śmiałków, znaczy debili, będzie próbować dopaść jakieś wielkie karpie.
Na co dzisiaj łowimy, szefie?
Warmus Bites, pop-up. Pakujemy naszą łódeczkę. Kukurydza o smaku pinacotta. Stawik już pod drzewkiem. Idziemy napiąć na tripodzika. Roadpodzika, przepraszam. Dwie już wywiezione. Ostatnia. I czekamy. Jednak łódeczka to jest udogodnienie. Siedzę tutaj z wędki rozłożone z Filipem. Filip teraz za kamerą. Kurde, usiadł obok nas jakiś dziad. Cały czas Johnny Pikadełko. Pika i pika. Naciąga te zestawy. Żadnej ryby, a pika i pika na pół jeziora. Masakra. Oj, coś się zaczyna. No ale bez przekonania chyba przystała. No niestety. Zobaczymy, co tam się, co w trawie piszczy. Coś będzie? E, pusto. O, nie zasmakowało jej. Albo się nie, nie nakuła.
Jak działa ta łódeczka?
Działa jak, jak natura chciała.
Pokaż.
No co no.
Pokaż nam, jak się tu otwiera.
Kładę od mikrofon na łódkę. Dajemy zestawik. Przekładamy do środkowej komory. O, dudka. Tutaj domykamy komorę oczywiście.
Kulka na razie na bok, zasypujemy. Kukurydza, tak wcześniej wspomniana, teraz połączona z pelecikiem. Zasypujemy. Nie za dużo, nie za mało. O, jeszcze dwa ziarnka. Kładziemy. Kulka na górę. Kulki smużące o smaku, nie pamiętam yy, jakim. Bierzemy mikrofon. Mikrofon w dłoń, łódkę w dłoń i do centrum wypuszczania maszyn pływających.
Do portu. Kładziemy naszą łódkę. Trzymaj, kamerzysta, mikrofonu.
Tutaj trzeba, o tak. Puszczamy luźno i płyniemy. Oj, trzeba będzie, oj, oj, ja nie... Też przy naszej miejscówce przyszliśmy dorzucić parę kulek kukurydzy i peletu, żeby zmącić jakiś tam ruch w łowisku. Zobaczymy, czy to coś przyniesie. Filip idzie dorzucić towar. Zestaw jest tutaj pod drzewkiem. Filip dorzuca to wszystko ręką, żeby troszkę zmącić wodę. Zestaw jest właśnie tam, gdzie rzuca Filip. Troszkę dalej możesz. O, tak jest idealny rzut u Filipa. Palec na nagraniu. Jest idealnie pod tym drzewkiem mam zestawy. Wracaj, szefie. Wracamy do miejsca, żeby nie płoszyć ryb. Ty mordzia tych nie mam nic dla ciebie. O ty, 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 łopatę zabrać. Jaka siła. Ty gnomie, ty. Przejaśnia się i od razu się jakieś pojedyncze spławy pojawiają. Dobry znak. Czekamy. O, drapieżnik to. On się zaraz jakieś szczupaku wiesi <laughs> na popku.
Wiesz, że ryby chowają się w rowku?
W jakim roku? Moim? No i co?
Kolejne branie.
Weźmiemy dwa.
Tylko ryby są tutaj cwane.
To za dupa.
E, Mateusz nie umie łowić.
No to jak nawet nie mogłem zacząć.
Chodź, zamiana.
Dobra. Zamiana. Tylko kamerzysta jeszcze musi wrócić z łódką. Dawaj ją. Szybko, żeby nie weszła.
Proszę, nagrywamy. Jest włączona GoPro?
Oj, ospale idzie. O, ale coś nie jest taka malutka, ci powiem.
Czyli mówisz, że zaciąłem ci fajną?
Fajną. Ej, a na, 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 na Donalda. Ej, ale idzie. Kiruj. Ty. O, o. Co jest? Cały teszet tak spokojnie. A tu wyciąga jak... O. Dobra, już, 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 już. Dobra, trzeba go troszkę przytrzymać, bo...
<laughs>
Bo przyświrował trochę. Nie wiem, tak nas nie lubi, czy o co? My tylko buziaki do wody z powrotem. Oj, ty nie jest taka mała. Oj, nie ma siły.
Jak to nie ma siły, jak <laughs> cię zaraz do wody wciągnie.
Oj, nie ma siły, nie miała.
<laughs>
Dobra. No dawaj ją tu na kołyskę.
Oj, ciężko bardzo.
O, no fajna. Ej, jest fajniusia, fajniusia.
Cięższa chyba niż wtedy.
Ej, może być... Dziękujemy za oklaski.
Ale chyba cięższa niż wtedy.
Przechodnie, dostaliśmy oklaski od przechodniów.
Czyli, ej Mateusz, bo ona jest nażarta tą twoją zanętą.
No jest, ej, jest grubas, dobra.
Jest gruba i ciężka.
Lecimy po wagę. Trzymaj. Odpalamy. Na, na kilogramy.
I sprawdzamy.
O, ile?
O, dużo.
Ma jedenaście osiemset.
jedenaście osiemdziesiąt.
jedenaście osiemset z matą. Po odjęciu maty powiemy wam, ile było. Dobra, teraz pamiątkowa fota. Dobra. Tak zrobimy.
Oki.
Czekaj.
Ale fajne zdjęcie będzie.
Dobra.
Dawaj. O, wżarta gruba rybka.
Dziękujemy, czekamy na kolejną. Może się jeszcze uda coś pochwycić.